Cześć, z tej strony Łukasz Zając. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się naprawami samochodów oraz odczytywaniem i analizą kodów błędów podczas diagnostyki. Jeśli chcesz wiedzieć, co naprawdę oznaczają te tajemnicze liczby na ekranie, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Kod usterki P zero zero dziewięć D brzmi jak wysoki stan obwodu sterującego redukcja ciśnienia paliwa. Często w oprogramowaniu skanera O B D dwa nazwa może być pisana jako Fuel Pressure Relief Control Circuit High. Opis techniczny i dekodowanie błędu P zero zero dziewięć D. Ten diagnostyczny kod usterki, D T C, jest kodem ogólnym. Błąd P zero zero dziewięć D jest uważany za kod ogólny, ponieważ dotyczy wszystkich marek i modeli pojazdów. Chociaż konkretne kroki naprawy mogą się nieznacznie różnić w zależności od modelu. Ten kod usterki wskazuje, że moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykrył usterkę w obwodzie sterowania nadmiarem ciśnienia paliwa. Jest on ustawiany, gdy obwód sterujący nadciśnienia paliwa ma niski poziom sygnału. Obwód kontrolny nadciśnienia paliwa jest przeznaczony do kontrolowania ilości i ciśnienia paliwa dostarczanego do silnika w celu zapewnienia jego prawidłowego działania. P C M steruje regulatorem ciśnienia paliwa i otwiera zawór nadmiarowy ciśnienia w celu zwrócenia nadmiaru paliwa do układu paliwowego. Objawy usterki. Głównym objawem usterki P zero zero dziewięć D dla kierowcy jest zapalona lampka M I L, Malfunction Indicator Light. Jest ona również określana jako lampka kontrolna silnika lub po prostu lampka kontrolna silnika. Może również objawiać się jako zapali się lampka kontrolna check engine na panelu sterowania, kod zostanie zapisany jako usterka. Silnik nie uruchamia się. Silnik pracuje nierówno. Paliwo kapie z rury wydechowej. Nadmierne zużycie paliwa. Błąd P zero zero dziewięć D jest dość poważny, ponieważ może powodować problemy z silnikiem i obsługa. Nadmierne ciśnienie paliwa może powodować różne problemy, a także uszkodzić silnik i katalizator. Przyczyny błędu. Kod P zero zero dziewięć D może oznaczać, że wystąpił jeden lub więcej z poniższych problemów: uszkodzona pompa paliwa, wadliwy zawór bezpieczeństwa ciśnienia paliwa, zwarcie lub inne uszkodzenie paska, skorodowane lub uszkodzone złacze, uszkodzony regulator ciśnienia paliwa. Czasami przyczyna jest wadliwy moduł P C M. Jak wyeliminować lub usunąć kod błędu P zero zero dziewięć D? Kilka sugerowanych kroków do rozwiązywania problemów i korygowania kodu błędu P zero zero dziewięć D. Podłącz skaner diagnostyczny do portu diagnostycznego samochodu, aby pobrać zapisane kody.
Wyczyść kody błędów z pamięci i przetestuj samochód, aby sprawdzić, czy kod P zero zero dziewięć D pojawi się ponownie. Przeprowadzić kontrolę wzrokowa wiązki przewodów i złaczy. Sprawdź, czy regulator szyny paliwowej działa prawidłowo. Zwróć uwagę na pompę paliwa i zawór nadmiarowy ciśnienia paliwa. Diagnozowanie i rozwiązywanie problemów. Gdy przyczyna błędu, w tym przypadku P zero zero dziewięć D, jest powierzchowna i łatwa do usunięcia, to jedno. Ale czasami znalezienie przyczyny może być bardzo trudne, więc przejdźmy do najważniejszych punktów. Przewody paliwowe i regulator. Poszukaj fizycznych uszkodzeń lub zagiec w przewodach paliwowych, które mogą powodować trudności w przewodzie zasilającym lub powrotnym. Może być konieczne wyjęcie filtra paliwa w celu ustalenia, czy jest on zatkany i wymaga wymiany. Paliwo powinno swobodnie przepływać w kierunku wskazywanym przez strzałkę na filtrze paliwa. W niektórych pojazdach filtr znajduje się na włocie samej pompy paliwa, moduł będzie musiał zostać usunięty. Aby ustalić, czy w zbiorniku nie ma zbyt dużej ilości paliwa, co może również ograniczać dopływ paliwa do pompy. W samochodach wyposażonych w odwrócony układ paliwowy regulator znajduje się zwykle na samej szynie paliwowej. Regulator ciśnienia paliwa ma przewód podciśnieniowy, który mechanicznie ogranicza dopływ paliwa w zależności od ilości podciśnienia wytwarzanego przez silnik. Sprawdź, czy przewody podciśnienia do regulatora nie są uszkodzone lub poluzowane. Jeśli w przewodzie podciśnieniowym znajduje się paliwo, może to oznaczać wewnętrzna nieszczelność regulatora, powodująca spadek ciśnienia. W układach bez powrotu, regulator ciśnienia paliwa może znajdować się wewnątrz zbiornika paliwa w module pompy paliwa i może być konieczna wymiana całego modułu pompy paliwa. Pompa paliwa. Sprawdź pompę paliwa, odłaczając złacze i sprawdzając rezystancję na zaciskach za pomocą woltomierza. Rezystancja powinna być zgodna ze specyfikacją fabryczna. Sprawdź napięcie odniesienia dla czujnika ciśnienia paliwa, powinno ono wynosić około pięć woltów, w zależności od pojazdu. Jeśli napięcie nie mieści się w specyfikacji, sprawdź okablowanie, aby określić, czy w przewodzie nie występuje nadmierna rezystancja. Powinna ona być bardzo niska, bliska zeru ohmów. Jeśli występuje rezystancja, mogła wystąpić usterka uziemienia i konieczne będzie prześledzenie wiązki przewodów w celu zlokalizowania usterki. Po sprawdzeniu tych punktów powinno być możliwe określenie problemu z błędem P zero zero dziewięć D. Po jego zidentyfikowaniu rozwiązanie problemu powinno być łatwe. W jakich pojazdach problem ten występuje najczęściej? Problem z kodem P zero zero dziewięć D może wystąpić w różnych samochodach, ale zawsze istnieją statystyki, w których błąd ten występuje najczęściej. Oto lista niektórych z nich: Chevrolet Dodge, Ram, Ford G M C Isuzu, D-Max, Saturn. Przy kodzie błędu P zero zero dziewięć D czasami można znaleźć inne usterki. Najczęstsze z nich to P zero zero dziewięć B, P zero zero dziewięć C, P zero zero dziewięć E, P zero zero dziewięć F.